Witam.
Nie znasz Brawl Stars?
Co ty gadasz, człowieku? Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym was serdecznie zaprosić na mój serwer Discord, bo to tam o wiele więcej się dzieje, jeżeli chodzi o moją aktywność, a wy jesteście po prostu na bieżąco. No i oczywiście witam was ponownie w serii... Jakiej serii, Michaś?
Serii wbijania Grand Championa z Bublesikiem. UW. Coś zabrał busta. Uch, przypał. No nie umiesz takiej piłki wybronić.
Wiecie co? Tak zwany...
Widzimy się w następnym odcinku.
On mi poda. Faker, tam. On teraz też nic nie zrobi.
Tragedia, stary. Zaraz wybombię, kurna, w monitor tym padem jebanym. Nie no, no. Ale ze bączki kręcimy.
A co? Na środek? Jak to dasz radę? Brawo ty!
Pozdro. Ale gówno.
<laughs> Ej, wiesz co?
Co to wychodzi?
Leć w prawo, leć w prawo, leć w prawo. Patrz na to. Patrz na tą taktykę, widzu. Patrz na tą taktykę, widzu.
Zajebista. Zadawałem całego boosta po to, żeby polecieć w prawo. O kurde, ale ich zrobiłem. Do ciebie. Nie! Ja tu walczę, żeby kurde tu w ogóle coś zrobić na tym odcinku.
Mhm.
Co dopiero coś śmiesznego. Śmieszne to będzie, jak się wypisz na ryj głupi. Przepraszam cię, Cemmed, bo już nie będziesz ze mną grał.
Co?
<laughs> O stary, z bumpa! Z bumpa! Bumpnąłem się w typa. Patrz na tą akcję, patrz na tą akcję. To wszystko było calculated. Patrz na to, ja bumpuję w typa, on mnie bumpuje w typa. <laughs> Dawaj, leć na niego, patrz jak to się robi. Człowieku, oni się takich rzeczy nie spodziewają. Patrz, <laughs> widzisz. Dosłownie, jak grasz głupio, to im głupiej grasz, tym lepiej grasz. Patrz, <laughs> widzisz, nie trafiłem człowieku, on też cię trafił. No człowieku. Druga! Nice! Sobie wychilluję.
A!
Aj!
Nice try.
Wiesz, jak się nazywa kot, który leci?
No dawaj, zabłyśnij.
Kotlecik.
What the
O kurde, ale to zrobił tacza, człowiek. Elita!
Stary był ten, co było? Była cemmed potęga, a teraz jest elita. O, elita!
Uch, elita!
<laughs>
Ja wiesz, nazywa się... Co?
Co? Pasik? Do mnie?
No i widzisz?
Uuu.
Never let them know your next move.
<clears throat> To wyszło, to wyszło.
No i never let them... Człowieku. Diamond trzymam, dywizja druga. O kurde, ty masz już zbyt wysokiego czempa.
A ja po tej... No zaraz będę miał... A nie, nie zaraz. Komu ty to podajesz? Nie gramy trójek.
<laughs> Haha, ja myślę, że my trójki gramy.
A, no sorry, nie powiedziałem ci, wiesz. Sam. Nie.
Kur...
Czach. Czek. Bubles.
Pod kątem, pod kątem. Stary, mam 26 punktów.
No właśnie mówię, Bubles.
<laughs>
<laughs> Uważaj, lecą we dwójkę.
Nie ma tego.
Jest.
Ale spier...
<laughs> Mamy dana. Jednak nie. No way, proszę, Bubles. Ten jeden raz.
No i tyle. Koniec odcinka, bo już odcinek.
Dobra, chodź się pożegnamy. Super.
Dobra, stary, idziemy się pożegnać.
Dokładnie. Bubles.
No co?
No. No nie wiesz co? O wow, ale masz niezłe nitro.
Widzowie, żegnamy się w odcinku Rocket League'owym.
Papa.
<laughs> Papa!
Nie. Dajcie znać, czy wolicie odcinki w taki sposób jak ten, czyli po prostu z samych lepszych momentów, czy jednak taki jak był poprzednio, czyli praktycznie w sumie całe gry. Zawsze możecie podesłać jakieś pytania, typu jak był Q&A, to będziemy mieli co gadać. A tymczasem dzięki za oglądanie. Nara!